A, a gdzie ja jestem? Mam pomysł, pójdę dalej.
A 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 gdzie my jesteśmy?
A, a gdzie my jesteśmy?
Ej Anglik, co wolisz, kebaba czy McDonald's?
Oczywiście, że ma Donalda, a najbardziej burgera.
E tam ja kebaby.
O, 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 a to co to to chyba Backrooms. O, o, ty to kto?
Jestem na to nauczyciel W F. Ćwiczymy?
Oczywiście, że tak, W F to mój ulubiony przedmiot.
Ej Francuz, a ciekawe dlaczego Turcja i U S A się biją?
Pewnie dlatego, że kiedyś w Minecraft budowali domki z dirtia i byli nobami X D D D D D D.
O panie, dom z dirta budują tylko Ruski.
A kto to są Ruski Anglik?
Ruski to są countryballs z Z S R R, czyli najlepsze noby.
Idziemy dalej, Angliku.
No dobra, niech będzie.
A tym razem gdzie jeśmy?
Nie wiem, boję się. Dobra, to już koniec.
Dobra, to już koniec.